Siemaneczko, witam serdecznie w odcinku takim specjalnym, moi drodzy. Widzicie, przed sobą mam kepes Sport, węgierskie, węgierską gazetkę, w której mogliśmy dostać jedną saszetkę z Euro dwa tysiące szesnaście oraz dwie karty limitowane, które do tej pory w Polsce nie były dostępne. Są to karty Hero, czyli Ibra oraz Bale. Serdecznie z tego miejsca dziękuję moim zacnym przyjaciołom z kanału KRISM and Mati zero cztery. To oni pomogli mi, znaczy pomogli, załatwili de facto mi tą gazetkę. Mają tam jakieś znajomości na Węgrzech i po bardzo atrakcyjnej, może nawet nie cenie, bo nie będziemy się tutaj finansowo rozliczali, tylko po prostu mała wymiana dojdzie do skutku. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję przede wszystkim za pamięć, za chęci i za to, że mogę sobie tą gazetę e, otworzyć. Także dzisiaj kepes Sport, angielska. I powiem tak, nie wiem, czy to tak, wątpię, że to tak było. Prawdopodobnie chłopacy e, tą gazetkę chyba otworzyli w celu zabezpieczenia tych kart przed wysyłką i dlatego tak to wygląda. Wątpię, żeby w oryginalne tutaj to było. Tutaj jeszcze jest dodatkowo uefa Euro dwa tysiące szesnaście. Wydaje mi się, że tego nie było tutaj dodawanego, no ale zobaczmy. Gazetkę otwieramy. To jest chyba taki jakiś odpowiednik Bravo Sport czy coś w tym stylu. Gazetkę zaraz Wam spróbuję przynajmniej w jakimś stopniu. Aha, przepraszam za odgłosy, jest niedziela, brzydka pogoda na dworze, także dzieciaki męczą się w domu. No i wiadomo, nuda, nuda i jeszcze raz nuda w domu, więc jakieś tam gry, zabawy trzeba wymyślać, dlatego troszeczkę odgłosów będzie dochodzić, a mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Będę starał się mówić głośniej. Tak jak widzicie, jedna karta limitowana, jedna saszetka plus jedna karta limitowana. Co w gazecie? Gazety nie będę wam może tak omawiał, bo to jest po węgiersku, nie za bardzo wiem, o co chodzi. No ale Neymar, oczywiście Neymara sporo, był na głównej Matuidi. Zobaczcie, no ładna gazeta, taki jakiś odpowiednik lepszego Bravo Sportu. Przelecimy sobie to tylko. O, mamy też plakaty, Alcantara, proszę, z Bayernu, Cristiano Ronaldo. E, bardzo ładnie mamy Benfikę Lizbony, Higuaina, e, Arsenal też świetnie. Naprawdę, naprawdę zacnie to wszystko wygląda. O, nawet się y, załapali Vettel na Ferrari. No tenis, wszystko po węgiersku. Czy na ostatniej stronie będzie informacja, co w następnej gazetce? <laughs> O, proszę.
Oj, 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 oj. Nie ma informacji, żeby coś było na temat. Yy, tutaj jest tylko reklama jeszcze z tyłu UEFA Euro. No i tak, dostaliśmy, nie wiem, czy dostałem od chłopaków, czy jak to tutaj jest. Yy, nie, tak to nie będzie stało w życiu. Yy, no tą broszurkę z wszystkimi kartami, także ok, dzięki. Mamy jedną saszetkę z kartami Euro dwa tysiące szesnaście i tutaj te dwie limitki, więc zaczniemy od tych limitek, skoro już wiecie. Nie, to na pewno Chris and Mati tak spakowali. Mamy piękne te limitki, są Hero, to są zdecydowanie dla mnie najładniejsze te limitki. Potem klasyki, a potem te Shiny. I mamy Bale'a, zarąbista, naprawdę świetna, świetna robota. Dziękuję raz jeszcze. Och, i to jest coś, coś pięknego. Karty oczywiście w idealnym stanie. Naprawdę świetny stan. Genialny. Także mamy i Bale'a, i Ibra, chyba trzydziesta czwarta i trzydziesta piąta moja limitka. Wiem, nie za dużo, no ale ja po prostu nie zbieram tych limitek na siłę. Jest coś ciekawego, to kupuję z nowymi limitkami. Co wpadnie, to wpadnie, natomiast to są wszystko na razie limitki, które mi udało się zebrać. Będziemy jeszcze dodatkowo się pewnie jakoś tam wymieniać, no ale to później. Mamy Top Jouera Kompaniego na powtórce. O, y, Embolo chyba mam, nie wiem, teraz nie kojarzę za bardzo, czy ta karta była, czy nie. Dobra. I co jeszcze mamy? Mamy Torię na Dynamo, mamy Kościelnego, mamy Marwaja, Mawraja, przepraszam, oraz Carvalho. No tutaj raczej ta saszetka nie przyniosła jakiegoś wielkiego hitu, ale nie o to w tej gazecie chodziło, chodziło o te dwie limitki. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję chłopakom z kanału krism and Mati zero cztery, a ja z tego miejsca zapraszam na kolejne odcinki. Także trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.